Konferencja Oblicza Edukacji. Zapraszam na wywiad z Witoldem Ludwikiem, wykładowcą aksim, reżyserem, który przedstawił wykład na temat wychowanie przez sztukę kinematografii. Dzień dobry, panie Witoldzie.
Witam serdecznie, bardzo dziękuję za zaproszenie. Pozdrawiam panią redaktor i wszystkich realizatorów.
Panie Witoldzie, przedstawił pan właśnie wykład na temat wychowania przez sztukę kinematografii. W jaki sposób wychowanie przez sztukę kinematografii ma realne, ma realnie wpływać na formację moralną i kulturową człowieka?
Nie było tego problemu jeszcze sto trzydzieści lat temu, ale z każdym dniem, tygodniem i rokiem jest to coraz trudniejsze, ponieważ film no, jest bardzo atrakcyjną, bardzo uwodzicielską sztuką, która wymaga mniej wysiłku niż czytanie literatury i która no, bardziej przyciąga bez względu na wiek. I niestety jest ona tak samo życiodajna, jak i śmiercionośna, ponieważ tak jak jesteśmy tym, co jemy, ale dobry lekarz powie też, że może mieć niedobory witamin, więc jesteśmy także tym, czego nie jemy. Podobnie jest z obcowaniem ze sztuką, także tą filmową. Nasza świadomość, mentalność, nasza wrażliwość jest ukształtowana przez to, co oglądaliśmy, ale także jest wynikiem ostatecznie tego, czego nie doświadczyliśmy, czego nie oglądaliśmy. Dlatego w tym też są tak zwane grzechy zaniedbania. Dodałbym, że to w szczególności dotyczy najmłodszych widzów, którzy są najbardziej podatni na wpływ także na poziomie fizjologicznym. Na pewno mamy przed oczami taki obraz dziecka siedzącego po turecku przed telewizorem jak zaczarowane. I w, normal, w normalnych przypadkach to byłoby niedopuszczalne jeszcze dziesiątki lat temu. Narażamy siebie samych i dzieci, nas samych bez względu na wiek, na strumień informacji, świadomości na poziomie naszej świadomości i nieświadomości. To bardzo wpływa na nasze rozumienie świata, relacji, nas samych. No i yy, chyba nie ma takiej sfery życia, na którą kinematografia mogłaby wpływu nie mieć. Ujemnego, ale także dodatniego. Dobre filmy potrafią inspirować.
W swojej wypowiedzi odwoływał się pan do encykliki Vigilanti Cura.
Jakie przesłanie główne dotyczące mediów uważa pan za najważniejsze we współczesnym świecie mediów?
Mhm. Mm, płynące z tej encykliki, czy, czy, czy szerzej?
Tak, z encykliki.
Musimy wziąć pod uwagę, że ta encyklika powstała w innej epoce. Film już nie raczkował, ale dopiero wchodził w erę dźwięku. Dlatego ona skupia się w mniejszym stopniu na tym aspekcie teologicznym, ale podkreśla wielką rolę opiniotwórczą i kulturotwórczą kinematografii. Ważny tutaj jest kontekst, ponieważ Kościół bardzo szybko zauważył, że kinematografia ma rząd dusz nad ludźmi. Akurat Ameryka i konferencja katolickiego episkopatu Ameryki, której była ona dedykowana wraz z całym tym ruchem społecznym Legionu Przyzwoitości, zwanego z angielska Legion of Decency, byli adresatami właśnie w obawie o to, żeby nie stracić pokolenia chrześcijańskich katolików właśnie w Ameryce, która nie była ani monolitem kulturowym, ani monolitem etnicznym i religijnym. Dlatego jakby znaczenie tej encykliki, mimo zmian technologicznych, ono nie traci na znaczeniu. Ciekawy jest kontekst, bo obecnie przewodnikiem Łodzi Piotrowej jest Amerykanin z kraju właśnie anglosaskiego, gdzie Ameryka ma swoją rzeczywistą, rzeczywistą ojczyznę. Natomiast taka bardziej precyzyjna jakby odpowiedź na to pytanie tkwi w tym, że kino niesie ze sobą odpowiedzialność po każdej ze stron ekranu, po stronie widzów oraz po stronie, oraz po stronie twórców. Leży ona zarówno po stronie dystrybutorów i producentów, po stronie kierowników kin, po stronie kierowników sal kinowych, także tych, tych parafialnych. Nade wszystko tę odpowiedzialność ponosi także Kościół, który musi towarzyszyć Bożej Owczarni w drodze do wieczności. Kinematografia niestety przez skalę swojego oddziaływania jest większym zagrożeniem niż szansą, z uwagi na proporcje.
Wspomniał pan o Legionie Przyzwoitości, który powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Czy wydaje się panu, że może powstać coś podobnego do Legionu Przyzwoitości? Czy jednak ludzie za bardzo tkwią w tym, w cudzysłowie, chocholim tańcu, w którym ani nie widzą, ani nie słyszą i idą za światem na ślepo?
Ta data powstania jest umowna, bo to był też proces, on przebiegał na przełomie trzydziestego trzeciego i trzydziestego trzeciego i trzydziestego czwartego roku.
Tak, od trzydziestego trzeciego, tak. Mhm.
Staram się żywić nadzieję, że nie ma rzeczy niemożliwych. Staramy się mówić o tym przykładzie jako o inspiracji dla współczesnych widzów. Niestety naszą piętą achillesową jest krytyka filmowa. Są popularne portale internetowe, ale anonimowość internetu sprawia, że są to, mówiąc językiem Jacka Kaczmarskiego, w kryształach pomyje. Ale my też na poziomie niestety edukacji, mówię, bom smutny i sam pełen winy, mamy wielkie braki w kulturze, które sprawiają, że nasz odbiór sztuki jest mniej integralny, mniej całościowy. Jak pisał Mickiewicz, takie widzisz świata koło, jakie tępymi zakreślasz oczy. Jeżeli zadbamy o to, by być arystokratami ducha, wówczas nasze oczekiwania wobec sztuki będą wyższe. Także satysfakcja płynąca z obcowania z nią będzie dużo głębsza i dużo bardziej yy, horyzontalna. Osobiście uważam, że ten społeczny wymiar kina powinien wyrażać się także w rozmowach z przyjaciółmi, tych osobistych, tych towarzyskich, tych przy herbacie, tych przy pizzy, które często sprowadzają się do pytania, co ostatnio oglądałeś. Ale proszę uprzejmie, cieszę się.
Mogę nawiązać jeszcze, jeżeli, jeżeli mogę przerwać, to e, idea kin parafialnych. Czy jakoś odnajduje się w tym, e, co właśnie teraz pan powiedział, o przeżywaniu kina wspólnie ze znajomymi i czy te kina parafialne też mają jakąś e, opcję w ogóle wejścia w, w obecnym świecie, do rzeczywistości?
Z całą pewnością mają, ponieważ y, duszpasterze y, są, y, jak sama nazwa mówi, pasterzami swoich owczarni, są przewodnikami duchowymi. To przewodnictwo duchowe powinno obejmować człowieka integralnie, z całą jego wrażliwością, sumieniem, emocjonalnością i intelektem. Benedykt szesnasty zauważył, i to jest signum temporis, że kapłanom i Kościołowi przyjdzie także profesjonalizować się w pewnym sensie i bardzo często te późne powołania trafiają po studiach innych niż tylko najpierw teologiczne. Sam ten społeczny wymiar kina powinien się wyrazić właśnie we wspólnym parafialnym wyjściu do kina, ponieważ one też także mają ten wymiar pedagogiczny, wychowawczy. Nie mówimy tutaj tylko o filmie religijnym. Poza tym kapłan powinien być także przyjacielem swoich wiernych i takie wspólne wyjście zacieśnia także więzi. To jest, to jest jakby wspólnotowa, wspólnotowa radość, wspólnotowa przyjemność. Trudniejszy jest ten aspekt organizacyjny, bo o ile nie jest kłopotem ogłoszenie czegoś z ambony, o ile towarzyszy temu wola, to ludzie są tak przebodźcowani różnymi okazjami, że Spoglądają na zegarek gdzieś tam pod chórem, o której się skończy msza, a co dopiero jeszcze zostać i oglądać jakiś, jakiś film. Ale jeżeli sobie uzmysłowią, że to, co przy pewnym uogólnieniu mają dostępne na platformach streamingowych, jeżeli ktoś zaproponuje coś wartościowego i przekona umiejętnie, to nie powinno być wątpliwości. Powróciłbym jeszcze do tej krótkiej myśli, że jesteśmy tym, co oglądamy, ale jesteśmy też tym, czego, czego niestety nie oglądamy.
Jak pana zdaniem w takim razie powinna, powinien wyglądać dialog Kościoła z twórcami filmowymi i również przemysłem kinematograficznym dzisiaj?
Dialog powinien być rzeczywiście dialogiem, to znaczy komunikacją obopólną. Niestety edukacja artystyczna po obu stronach tej rozmowy niestety kuśtyka i kuleje. Zacznę od tego mniej oczywistego przykładu. Seminaria duchowne, zarówno diecezjalne, jak i te zakonne, mówię to nie z poczucia krytykanstwa, ale ze świadectw ludzi, którzy są świadkami też tego procesu, także z rektorami seminariów. Poziom wychowania i edukacji tam także spada. Na przykład poziom nauczania języków starożytnych. Jak bez znajomości łaciny i greki albo hebrajskiego, co było standardem na przykład jeszcze w dziewiętnastym i w pokoleniu dwudziestego wieku Benedykta szesnastego i Jana Pawła drugiego, jak, jak sięgnąć do wszystkich toposów kultury, kulturowych Pisma Świętego. To samo dotyczy wrażliwości na wszystkie przejawy naszej rzeczywistości. Jeżeli ksiądz wchodzący w życie nie będzie miał rozeznania w funkcjonowaniu mediów, to jak on dotrze z kerygmatem, z dobrą nowiną w myśl słów Jezusa, że trzeba głosić Ewangelię na dachach? A kino jest takim samym aeropagiem jak ongiś ambona, jak malowidła, nie wiem, monumentalne w, w nowożytnych świątyniach.
Czy uważa pan w takim razie, że w seminariach powinien być również przedmiot, który będzie uczył młodych księży e, tego obcowania z mediami?
Myślę, że jest to niezbędne. A dowodem na to jest nauczanie Kościoła, które już od Soboru Watykańskiego drugiego jest z mediami zaprzyjaźnione mimo ich wrogości. Jestem winny jednak dopełnienie też odpowiedzi, za co przepraszam, o też to drugie spojrzenie, bo od poziomu szkół podstawowych są zaniedbania w dziedzinie choćby nauczania muzyki. Obcujemy z muzyką na platformach streamujących muzykę, ze Spotify'em, z Tidalem, z wieloma jeszcze innymi, z YouTube Premium i sam znam wielu ludzi, którzy nie mieli okazji słyszeć muzyki na żywo w filharmonii. A jeżeli temu towarzyszyłoby jeszcze przygotowanie na lekcji muzyki z odrobiną jej historii, biografii tych twórców, na przykład Mozarta albo Jana Sebastiana Bacha, jaka myśl temu towarzyszyła, Zupełnie bardziej złożona od współczesnej, skądinąd łopatologicznej myśli, myśli muzycznej. Bo sam wpadający w ucho temat to jeszcze, to jeszcze nie wszystko. Dlatego przede wszystkim wychowanie i edukacja, żebyśmy mieli bardziej wykształcone spojrzenie, nawiązując do słów papieża Leona czternastego.
Był to Witold Ludwig, wykładowca aksim i reżyser filmu Nędzarz i Madame oraz Zerwany Kłos, który przedstawił wykład od wychowania przez sztukę kinematografii. Bardzo serdecznie dziękuję, a Państwa zapraszam również na naszego YouTube'a, gdzie pojawią się inne wywiady z wykładowcami z konferencji Oblicza Edukacji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.